A cóż tu się dzieje? Cóż to za wydarzenie, że na, że na moim dworze takie wielkie zgromadzenie. Witajcie. Rozumiem, że przybyliście z darami do mnie, bo ja lubię takie, lubię takie wizyty, kiedy przychodzą w gości i dają mi, bo ja tak lubię złoto, brylanty. Ach, długo by mówić.
To są trzy króle.
Królem będę
Czarnego króla.
Ja dojdę.
Kochani, czy to Herod tutaj czeka na nas? Herodzie, żyjesz jeszcze?
Janek?
Herodzie!
To co przy składaniu, żeby nie...
Co tam się dzieje na tym dworze Heroda? Bo my zdążamy do Betlejem.
Już, już.
Do Betlejem! Jezusowi! Słuchajcie, wy jesteście? Uwaga, do Betlejem! Jezusowi!
Jezusowi! Z dalekiego wschodu trzech władców tamtych narodów szukało króla i oto, prowadzeni przez gwiazdę, trafili do pałacu Heroda.
Cel swej podróży jemu oznajmili i lękiem go przepełnili, że nadchodzi Pan nad pany, mało tego, jest już dany.
Gdzie jest mój doradca?
Królu Herodzie!
Nie, nie wiem, co się dzieje.
Królu Herodzie!
Tak?
Królu Herodzie, ze wschodu mędrcy przybywają, jakieś nowiny nam ogłaszają. Mówią, że jakieś dziecię zostanie królem na całym świecie.
Co za pomysły! Groźne i głupie. Po moim trupie. Po moim trupie. Nie pozwolę.
Mówią, że syn nam jest dziś dany.
Syn? Ojej. Jak ja nie lubię, kiedy psują mi plany. Przecież mieliśmy dzisiaj bawić się, pląsać. Miałem być tańcem pijany, a tu co?
Drogi Herodzie, nie chcę się wtrącać, ale może by tak załatwić sprawy
Dobra, dobra.
i nie psuć sobie dobrej zabawy.
Niech wejdą. Co ja mam im powiedzieć na przywitanie? Bardzo mi niemiło. Na przykład. No ale zobaczymy. Dyplomacja. Witajcie, witajcie. Ach. Ostrożnie, panowie. Witam was na moim dworze.
Witaj, królu! Przybyliśmy tu z daleka, by dać hołd władcy z wiek wieka.
Gwiazda nas tu prowadziła, lecz się w chmurach zagubiła.
O, tru, trudno. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Widząc wieżę zamku tego, tu się spodziewamy znaleźć króla.
Pokaż, panie, dziedzica swego niedawno narodzonego.
Jakiego dziedzica? Nic o tym nie wiem. Jakie dziecko? Nie wiem. Mówcie więcej o tym dziecku. Kim jest ono?
Drogi Herodzie, nie chcę się wtrącać, może ja coś na to poradzę. Idąc tutaj, spotkałem kapłanów zajętych modłami. Przeszkadzać nie śmiałem, więc wracam z pismami, których coś tu wyjaśnione.
Co to za pisma?
Są proroctwa wielkie.
Proroctwa. No ciekawe. Posłuchajmy w takim razie, panowie.
Wielki Zachariasz, prorok pański woła, aby usunąć ból i smutek z czoła, bo już niedługo na górnym Syjonie zasiędzie Mesjasz na Dawida tronie. Izajasz mówi, że Bóg takim cudem ogłosi przyjścia Zbawcy między ludem, iż narodzi się on na ten świat z panny oraz, że będzie Emanuelem zwany.
Widzicie z tego, drodzy przyjaciele, że wiadomości tych bardzo niewiele, a wszystkie mm, mylne, niejasne i ciemne. Szukać go po tych znakach byłoby daremne. To bajki, bajki.
Ale tutaj zaś mamy o przyjściu Mesjasza
Tak napisane w księdze Micheasza. Ty, Betlejem Efrata maluczkie, Betlejem? To jakaś dziura. Nie jesteś gorszy od innych miast judzkich. Z ciebie wynidzie wódz całej ludzkości, a wyjście jego od początku, ode dni wieczności. Coś jeszcze?
Tak, zaś według przepowiedni proroka Daniela teraz ma się narodzić władca Izraela.
Hmm. No cóż, czyli się narodził. Widzicie, panowie, chyba koniec waszej wędrówki. Znaleźliście cel. Wiecie, gdzie macie się udać. Do Betlejem. Nie wiem po co. W każdym bądź razie, gdy dojdziecie, powiedzcie mi prędko, co to jest za dziecię, bym i ja także mógł pójść z pokłonem. Teraz już kończę. Krótka moja mowa, bo coś mnie rozbolała głowa.
Jesteśmy zawiedzeni. Myśleliśmy, że za chwilę zobaczymy tego, którego tak pragniemy poznać, a tu trzeba iść do jakiegoś Betlejem.
Ja też jestem zdziwiony. Betlejem to zapadła dziura. Czyż takie dziecko może się urodzić w tak marnym miejscu?
Król Herod powinien wiedzieć pierwszy od wszystkich o tak ważnej przepowiedni. Jakbyśmy nie przyszli, on by o niczym nie wiedział.
Nie wszyscy poszukują prawdy, tak jak my.
Ale jeżeli nie zbadamy tego i nie pójdziemy do tego Betlejem, to nie poznamy prawdy.
To wszystko jest rzeczywiście podejrzane. Ale masz rację, Melchiorze, musimy tam iść, żeby później nie żałować, że może byliśmy o krok od źródła, a zrezygnowaliśmy z ostatniego wysiłku, ulegając pokusie.
Więc chodźmy, bo szkoda czasu na gadanie.
Betlejem jest tam.
O, patrzcie! I nasza gwiazda też tam! Przed chwilą była tu, a teraz jest tam! Jesteśmy na właściwej drodze.
Poszli. Heh. O. O. Czuję w piersiach wielki ból. Co to za wieści? Strasznie się boję. Ha. Narodził się nowy król. Konkurencja. Na po- nigdy na to nie pozwolę. Słyszałeś?
Tak, panie.
Sługo wierny rać. Narodził się nowy król. Co ja mam teraz począć?
Narodził się nowy król, na twoim królestwie będzie, na twoim tronie zasiędzie.
<laughs> Ja muszę go zgładzić. Przecież on mnie tronu chce pozbawić. Muszę szybko znaleźć rozwiązanie. <laughs> Najważniejsze zabić. Ale jak jego kryjówkę odnaleźć?
Ja wiem, panie.
<laughs> I skąd wiem, jak to sprawdzić, że chłopiec Bogiem nazywany, który chce nam zabrać to, co wszystko mamy, jest właśnie tym, którego szukamy.
Chce nam zabrać, co wszystko posiadamy, ale i tak tego nie odgadniesz. A Jezus i tak na twoim tronie zasiędzie.
A w takim razie trzeba zabić wszystkie dzieci w kraju. Zaraz wydam rozkaz. Zaraz rozkaz wydam. To najlepsze rozwiązanie.
Nie bój się, nie lękaj się. Jezus narodzony bogactw twoich nie chce, nie chce twego tronu. On chce tylko zamieszkać w sercu każdego człowieka.
Nie słuchaj go, panie.
Tak, tak. Trzeba zabić, zabić wszystkie dzieci. Rozkaz już wydaję. Ro...
Nie rób tego, królu.
Hej, żołnierze moi, przybądźcie tu do mnie na moje rozkazy.
Wycofaj rozkazy, okrutna to zbrodnia.
Nie, nie. Wydaję rozkazy i wykonują rozkazy, prawda? Tak, właśnie. Jest sprawa, panowie. Nowy król się narodził. Muszę zrobić wszystko, żeby nie dorósł do wieku dorosłego. Macie to sprawić. Bierzcie żelazo, bierzcie miecze. Niech krew dzieciątek ciecze. Nie może się ostać żaden, bo on chce tron mi zabrać. Ruszajcie zatem. Aha. <laughs> Już jestem spokojny. Już mogę bawić się, pławić. Jak ja ci się za to odwdzięczę?
Oj, dobrze zrobiłeś, królu mój i panie.
No pewnie, że dobrze. Ocaliłem tron? E, dobry pomysł to był.
Heroda są klejnoty, pałace, moją jego dusza. Ja jestem tym, którzy piekłu przypadli w udziale. Opiekuję się nimi. Moja jego dusza. <laughs>
A tak się bałem. A tu cóż, jak mi się ktoś nie podoba, leci jego głowa. <laughs>
Wybiła już twoja godzina, Herodzie. Przyszłam po ciebie. Już mi się nie wywiniesz.
Kto tu mówi o śmierci? Coś mnie w gardle drapie, coś mnie w brzuchu wierci. O, o.
Hej, hej, Herodzie, królu, chcesz umrzeć we śnie czy w bólu? Śmierć innym zadawałeś, dziś sam się doczekałeś. Zamachnę się swoją kosą, a diabli ciebie do piekła poniosą.
Nie, proszę, daj mi trochę czasu.
Nie bądź mazgajem, nie płacz. Zobacz, diabły już czekają i wydły nadstawiają.
Ty zdrajco! Zdrajco jeden, ratunku, ja się boję.
Trzęsie się broda starego Heroda? O, jaka szkoda!
No,
A, jaka szkoda!
daruj mnie, proszę, przecież nie jestem jeszcze stary. Kostucho kochana, zmień swoje zamiary. Oddam ci wszystko. Koronę, berło, tron. Tylko oddal ode mnie zgon.
Za łapówkę dla śmierci? Nie do wiary. Za świecidełka mam zmienić zamiary? Ależ ty, Herodzie, głupi!
O.
Od śmierci nikt się nie wykupi. Przychodzę nieproszona i niezapowiedziana. Tak samo po żebraka, jak i pana.
Ha. Jak cię przekabacić? Nie chcesz złota, nie chcesz tronu. Kostucho kochana, daj mi, daj mi jeszcze chwilkę. Spójrz na me oblicze. Nie widzisz? Ja płaczę.
Na nic płacz i rozpacz. Czasu nie mam wiele. Idziesz dziś na moje wesele.
A! O! Zaraz wyziony.
Chodź, Herodzie, władco zły.
O! O! Dokąd mnie prowadzisz? Jak tu ciemno! Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Będzie pokutował za swoje przewiny. Lecz czy da się po śmierci zło zmienić w dobre czyny? Pamiętajcie, kochani, czas krótki jest wam dany, nie, więc zróbcie wszystko, by nie był zmarnowany. Niech przez wszystkie chwile waszego żywota panuje w sercu miłość, szlachetność i cnota.
O tak, tego pragniemy. Do Betlejem!
Jezusowi serce damy, kochani. Tak już Herod swoje zrobił, a my do przodu, kochani, ruszamy. Do Betlejem! Do Betlejem! Jezusowi! Jezusowi! Serce damy. Serce damy.
Jarek? Gosia, masz swoje rękawice?
Siema, śmierć,
Po mnie! Cześć! Hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Król Boży w żłobie leży, zbawić ludzki ród. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się królowie, nie budźcie go ze snu. Na kolana. Cześć Romek. Cię to nasz Bóg.
Co ty masz za znajomych na tym Facebooku? Z kim ty trzymasz, chłopie? Coś strasznego.